Czołem, kapitanowie! Szparagus z tej strony.
W dzisiejszym materiale, moi drodzy, pokażę Wam bitwę z tego oto okrętu Paolo Emilio. To jest stosunkowo nowa jednostka w World of Warships. Ale zanim przejdziemy do bitwy, to chciałem powiedzieć Wam kilka rzeczy na temat tej jednostki w porcie. Jeżeli chodzi o pancerz, to jest on dość nietypowy jak na niszczyciel, ponieważ mamy taką mini cytadelę 60 mm i tutaj wchodzi z pepanców srogo, one się uzbrajają i bywa to bolesne. Oczywiście ten okręt nie ma cytadeli w takim tradycyjnym rozumieniu, ale tutaj obrażenia są w stanie wchodzić bardzo wysokie. Widzicie, to wystaje sporo ponad linię wody, w związku z powyższym tu obrażenia będziemy przyjmowali całkiem duże. Jeżeli chodzi o żywotność, no to z kapitanem, który ma tą umiejętność, czyli ekspert przeżywalności, ona wynosi 27 550 punktów wytrzymałości, więc jak na niszczyciel to jest dosyć sporo. Jeżeli chodzi o artylerię, to mamy 4 wieże po 2 działa kalibru 135 mm, zasięg wynosi 11,3 km. Czas przeładowania jest dość długi, bo 8,5 sekundy. Obracają się również wolno, 18 sekund o 180 stopni, to jest tyle samo co na błyskawicy. Jeżeli chodzi o typy pocisków, jakie tutaj są, to tak jak widzicie, mamy pociski klasyczne odłamkowo-burzące. Nie ma tutaj pocisków przeciwpancernych, mamy pociski SAP, czyli PPO po polsku. Szansa na podpalenie z obeków 9%, maksymalne uszkodzenie 1950. Natomiast jeżeli chodzi o pociski PPO, to tutaj penetracja pancerza to jest wartość 38 mm, maksymalne uszkodzenia 3050. No i prędkość tych pocisków jest dosyć spora, bo wynosi 875 metrów na sekundę. Torpedy. Torpedy ogólnie mają krótki zasięg i to jest na pewno ich wada, ale są szybkie, bo mają 67 węzłów i do tego alfę taką typowo japońską 23 767. To są maksymalne obrażenia, jakie mogą z tej torpedy wejść w przeciwnika. Wykrywane są na dystansie 1,7 km, więc podobnie jak te torpedy 12-kilometrowe japońskie. Obrona przeciwlotnicza, no to jest jak na większości niszczycieli tak naprawdę szczątkowa. Jeżeli chodzi o manewrowość, to okręt rozwija z flagą 45,7 węzła, więc to jest bardzo szybka jednostka. Promień skrętu, jak widzicie, 810 metrów, więc mocno krążownikowy. Nawet niektóre pancerniki mają mniejszy promień skrętu. Czas przestawienia steru również nie jest zbyt kolorowy jak na niszczyciel.
ale nie jest też jakiś tam tragiczny, 4,2 sekundy. Jeżeli chodzi o kamuflaż, no to wymaksowany wynosi 7,1 km, więc to również nie jest dobrze. I tak jak sobie popatrzymy na ten okręt, to się można zastanowić nad tym, do czego on jest, ale do czego on jest, to ja Wam może opowiem w trakcie bitwy. Jeżeli chodzi o doładowanie silnika, to ono ma plus 25% do prędkości, więc spokojnie rozwijamy tym okrętem grubo ponad 50 węzłów. Natomiast jeżeli chodzi o czas jego działania, wynosi on tylko 65 sekund, ale dlatego, że jest tutaj wydłużony o plus 30%. Generator dymu jest taki jak na krążownikach włoskich, czyli tak naprawdę możemy płynąć z maksymalną prędkością i będziemy niewidoczni, no pod warunkiem, że nie będziemy ze zbyt małej odległości do przeciwnika strzelali. I tutaj macie ulepszenia, jakie sobie postanowiłem wybrać. Z najważniejszych jest przyspieszenie do obrotu dział oraz skrócenie tutaj przeładowania, więc to 8,5 sekundy to jest już z tym skróceniem. Jeżeli chodzi o kapitana, to tu również mamy minus 10% do przeładowania, mamy oczywiście adrenalinę, mamy ostatni bastion, mamy kamuflaż, no i mamy eksperta w przeżywalności. Ja do tego jeszcze sobie wziąłem RPF-a, on na tym okręcie bywa pomocny, ale jak ktoś nie lubi RPF-a lub nie chce z niego korzystać, to może sobie cokolwiek innego, nie wiem, może wziąć nadzorcę, może wziąć zaawansowany trening artyleryjski, co tam mu przyjdzie do głowy. Jeżeli chodzi o eksperta w wyburzaniu, to bym był z tym ostrożny, ponieważ głównie będziecie grali na sapach, zobaczycie, jakie obrażenia z tych sapów wpadają. Jeżeli chodzi o flagi, no to tutaj warto wspomnieć, że tą flagę, która wydłuża czas działania wytwornicy dymu, również warto założyć o 15%. Jeżeli dysponujecie tymi flagami, to warto, aby również z tej flagi na tym okręcie skorzystać. Zresztą na włoskich krążownikach wydaje mi się, że podobnie ta sytuacja wygląda. No a teraz, moi drodzy, zapraszam Was już na powtórkę z bitwy. Losowanie w tej bitwie, którą podesłał mi Vito, jest na dziesiątki, przy czym tych dziesiątek nie ma aż tak dużo. Od ósemki do dziesiątki, więc jako dziewiątka jesteśmy, można powiedzieć, w środku stawki. I właśnie może zacznę od tego, o czym zacząłem mówić w porcie, czyli tak naprawdę do czego jest ten okręt i jakie ewentualnie przed nim można postawić zadania, bo tak naprawdę jak się spojrzy na te parametry statystyczne, no to on wygląda nie za ciekawie, bo Szybkość jest, ale brak zwrotności, tak? Zasięg dział jakiś też nie jest super. Ta parabola pocisków na dalszym dystansie no nie jest jakaś mega, mega rewelacyjna. Torpedy mamy o krótkim zasięgu. Mają dużą prędkość, mają niezłą alfę, no ale zasięg tych torped 6-kilometrowy jest dość taki, powiedziałbym, kiepski. Okręt jest szybki, no i ma ten magiczny dymek, z którego, gdzie możemy sobie zniknąć przy użyciu jakby, nawet jeżeli płyniemy maksymalną prędkością. Nie trzeba się zatrzymywać, nie trzeba zwalniać, po prostu on jest i to jakby działa. Jakie wyniki robiłem tym okrętem? Słuchajcie, były bitwy, gdzie robiłem od 10 do 30 tysięcy obrażeń. Zaraz wam powiem też, z czego to wynikało, ale były takie, że się kręciły w okolicy 100 tysięcy. W sprzyjających warunkach spokojnie można wykręcić 150, ale to naprawdę muszą nastąpić ku temu odpowiednie okoliczności. Dlaczego tak jest? No bo słuchajcie, a dzięki tej prędkości i temu, powiedzmy, rodzajowi dymu, jaki macie, możecie wrogie okręty puszować i iść po prostu na jolo. I albo się uda, albo się nie uda. Jeżeli przeżyjecie pierwszą fazę bitwy i nie stracicie zbyt dużo hapeków, no to jest wielce prawdopodobne, że uda wam się wpłynąć gdzieś między dwa okręty. Najlepiej, żeby to były dwa pancerniki i oba je zatopić, bo jakby no póki co jest taka filozofia z tymi parametrami i taki sens istnienia tej jednostki, więc jakby no ona będzie bardzo, bardzo specyficzna w stylu gry, w tym, jak będziemy się zachowywali przez bitwę i tak dalej. Na pewno to nie jest okręt, którym będziemy przejmowali kapy i to nie tylko z uwagi na mnogość radarów, bo mnogość radarów może przeszkadzać każdemu niszczycielowi. Zresztą zauważycie teraz, że ci, którzy grają niszczycielem, że wpływanie niszczycielem na samym początku bitwy na kapa jest tak naprawdę bez sensu. Lepiej poczekać te 3-5 minut, pospotować, ale tak, żeby nie być wykrytym i żeby być na zasięgu wykrycia wrogich radarów. Niech zmiękczą nasze pancerniki i nasze krążowniki wrogie okręty, niech one stracą trochę hapsa, niech się trochę oddalą od kapa te radarowe Des Moines, Pietropawłowski, Worcestery czy tam inne jednostki i dopiero wówczas niszczycielem możemy wejść do akcji, ponieważ mając połowę HP czy 1/3 HP, przeciwnik nie będzie ryzykował puszowanie was za wszelką cenę bo to będzie oznaczało, że może zginąć. A tutaj, jak widzicie, kolega Vito gra przede wszystkim na pociskach odłamkowo burzących. Tak jak wcześniej wspomniałem w porcie, one mają fajną szansę na podpalenie, ponieważ ta szansa wynosi tam 9%. Nie pamiętam, czy ja miałem założone flagi na podpałkę, no ale 9% to jest taka japońska szansa z niszczyciela na podpalenie. Jak wiecie, japońskie niszczyciele naprawdę fajnie palą. Teraz tutaj kolega ciśnie na full speedzie, no manewruje, więc ta prędkość spada, ale zobaczcie, spokojnie, grubo ponad 50 węzłów rozwijamy i to powoduje, że przeciwnikowi jest bardzo trudno nas tak naprawdę trafić i trudno przeciwko nam skuteczny ogień prowadzić. Bardzo frustrujące jest to zwłaszcza dla pancerników, które powiedzmy przeładowują w okolicy 30 sekund, więc każda taka nietrafiona salwa to jest salwa tak naprawdę zmarnowana. Teraz się tu kolega zatrzymuje, no i będzie sobie prowadził ogień do tego Odyna. Tam jeszcze widzę idą torpedy od Shimy w kierunku tego Odyna. Tutaj jest jakby ogień dzielony między Odyna a Kremla, po to, aby tego Kremla była możliwość najzwyczajniej w świecie podpalenia. Za 13 sekund dymek nam się skończy, więc już tak bezkarnie strzelać nie będziemy mogli. Jest kolejny pożar na Kremlu. Mówię, ja w konfrontacji przede wszystkim, jeżeli chodzi o krążowniki, używam sapów, naprawdę zdają egzamin. W takie pancerniki na początku bitwy, które są niepoobijane, jak się gdzieś tam strzela po nadbudówkach i w tych miejscach, w których mają one 32 mm pancerza, to muszę Wam powiedzieć, że również wchodzą salwy, te pierwsze nawet po 7000, po 5, po 7000 z tych sapów, więc warto tego typu amunicji, tego typu pocisków używać. Ale jak widzicie, również te obeki zdają jakby egzamin w kwestii podpalania. Może obrażenia nie są tutaj zbyt duże, natomiast jeżeli chodzi o ilość pożarów, no to wydaje mi się, że jest ona generalnie zadowalająca. Na blisko 100 trafień mamy 5 pożarów, więc jest to całkiem niezły jakby odsetek. No i teraz znów będzie strzelane do Kremla, prawdopodobnie znów po to, aby go podpalić. Tu się Odyn chyba skończy. I teraz będzie Kreml na celowniczku. Na razie Kreml do nas strzelał nie będzie. No tu trzeba by było uważać na ten Stalingrad, bo on jednak ma dość szybkie pociski i jest to dość celny okręt, więc może nam tu zrobić sporo krzywdy. Nawet z pepanców, tak jak powiedziałem, przez te 60 mm pancerza na burtach.
Ale tam myślę, że Stalingrad w tej chwili zajmuje się bardziej Prince Eugenem. Teraz już poszły sapy. No, w skontowanego Kremla te sapy tak dużych obrażeń, tak wielkich obrażeń raczej wbijać nie będą, mam takie wrażenie. To będą jakieś takie dość znikome obrażenia. No i myślę, że za chwilę będzie dobra okazja ku temu, aby popłynąć między być może Massachusetts i tego Kremla. Być może skorzystać z zasłony dymnej, aby się znaleźć blisko tych przeciwników. No i teraz będzie można jakby zaprezentować to, do czego zostało stworzone Paolo Emilio. Mam nadzieję, że tylko Stalingrad nie użyje radaru, bo będziemy wykryci i będzie zdecydowanie trudniej. Jeszcze raz powtórzę, to jest to, co mówiłem do tej pory. Vito pożył tyle, ile trzeba i teraz jest okazja ku temu, aby oba te pancerniki zniszczyć torpedami i wystarczy jedna salwa torped, żeby taki pancernik zatopić przy tej alfie, którą mają te torpedy. Mamy pierwszego przeciwnika zatopionego, za chwilę będzie salwa do drugiego przeciwnika, czekamy, aż te torpedy się obrócą. No tutaj już nie będzie jakby potrzeby strzelania drugiej salwy. Widzę, że Vito tak na wszelki wypadek tą drugą salwę posłał. No i teraz będzie się nad nami znęcał samolot. I tutaj widzieliście jakby esencję gry Paolo Emilio. Trzeba wyczekać przeciwnika, dotrwać z jak największą ilością HP-ków, po to, aby gdzieś między dwa, być może nawet trzy, jeśli się uda okręty wpłynąć i je zatopić, bo tak naprawdę w większości przypadków, no może za wyjątkiem tymi z najlepszą obroną przeciwtorpedową, ale w większości przypadków jedna salwa z tych torped przy tej alfie, która tutaj jest, w zupełności wystarczy do tego, aby przeciwnika, moi drodzy, zatopić. No dobra, jesteśmy teraz na podsumowaniu. Ja jeszcze powiem tyle. Nie zawsze się tak bitwa ułoży i nie zawsze będzie taka sytuacja, w której takie coś będziecie mogli zrobić. I to powoduje, że wydaje mi się, że nie będzie regularności w robieniu takich wyników powyżej 100 tysięcy na tym niszczycielu, bo różne sploty wydarzeń i to, co się dzieje na mapie i to, jak się zachowuje przeciwnik, będzie powodowało, że uniemożliwi Wam doprowadzenie do takiej sytuacji, jaką tutaj mieliście z Massachusetts i z Kremlem. 139 tysięcy obrażeń to jest bardzo dobry wynik na tym okręcie, 5 wsadzonych torped.
2 zatopienia, 6 spowodowanych pożarów, 137 trafień w cel, 1607 expa bazowego. No ta bitwa była dość krótka, nie można było zrobić tutaj dużo więcej, bo po prostu brakło najzwyczajniej w świecie czasu. I teraz możecie zobaczyć z obeków zadanych 29 800 obrażeń, z sapów tylko 11 trafień, ale aż 5000 obrażeń. Mówię, no te sapy są naprawdę skuteczne, szczególnie przeciwko niszczycielom i przeciwko krążownikom, ale jak są pancerniki nieobite w początkowej fazie bitwy, to również potrafią tu wchodzić fantastyczne salwy. To był, moi drodzy, Paolo Emilio. Dajcie znać, co myślicie na temat tego okrętu. Nawet jeśli go nie macie, to chociażby w oparciu o tą bitwę, czy bitwy u innych osób, które robią streamy albo publikują materiały na YouTube. Ja się w tym materiale z Wami żegnam i do usłyszenia.